Witamy Państwa w studiu aplikacji Moja Sprawa. Dziś pomówimy o bardzo istotnej kwestii, która dotyczy dowodów w postępowaniu sądowym, w postępowaniu sądowym cywilnym, czyli tym, kiedy staramy się o uzyskanie należnego nam odszkodowania w momencie, kiedy ubezpieczyciel na drodze postępowania polubownego zdecydowanie swoje wypłaty zaniża. Cześć, Agnieszko.
Cześć.
Kwestia dowodowa jest bardzo ważna, bo tak naprawdę to te dowody będą kluczowe dla sądu przy samym orzekaniu o wysokości zadośćuczynienia i powinniśmy te dowody zacząć gromadzić tak naprawdę już przed złożeniem pozwu do sądu.
Tak, dokładnie. Dowody to jest podstawa skutecznego złożenia pozwu i uzyskania adekwatnych świadczeń. Te dowody możemy tak sobie na wstępie rozróżnić na te, które dotyczą samego zdarzenia, czyli dowody uzasadniające zaistnienie wypadku oraz dowody uzasadniające wysokość dochodzonych przez nas roszczeń. Tymi pierwszymi dowodami dotyczącymi okoliczności zdarzenia będą przede wszystkim akta ze sprawy karnej, notatki policyjne, wyrok, jeśli już zapadł, opinia biegłego na przykład z rekonstrukcji wypadków sporządzana w sprawie karnej. Dowody dotyczące wysokości szkody to będą faktury, rachunki, zeznania świadków. To wszystko, co dotyczy następstw wypadku i aktualnego stanu zdrowia czy sytuacji poszkodowanego.
Powiedziałaś przed chwilą o dowodach i o samym postępowaniu karnym. Ważnym jest, żeby właśnie ta dokumentacja, ten materiał dowodowy, który na etapie postępowania karnego jest gromadzony i tworzony, czy to przez biegłych, czy przez policję, która prowadzi śledztwo czy dochodzenie, był na odpowiednim poziomie. Dlatego tak ważny jest udział profesjonalnego pełnomocnika już na etapie postępowania karnego. Może on zwrócić uwagę choćby na tak istotne dowody, jak kwestia zdjęć czy nagrań, które stają się zdecydowanie coraz bardziej popularne. Tych wideorejestratorów jest coraz więcej.
Zdecydowanie ta współczesna technologia pozwala nam w sytuacji kryzysowej udowodnić te roszczenia, udowodnić na przykład, że poszkodowany nie przyczynił się do szkody, bo takie argumenty pojawiają się ze strony ubezpieczyciela i to również jest przedmiotem postępowania dowodowego.
Na przykład na takim nagraniu, czy na zdjęciach, czy choćby w opinii biegłego może być informacja choćby o tym, czy osoba poszkodowana miała zapięte pasy bezpieczeństwa, czy na przykład pieszy, który pojawił się na drodze, a który jest poszkodowanym, zrobił to na pasach bezpieczeństwa. Tutaj właśnie to nagranie wideo może być pomocne, a może to w znaczący sposób wpłynąć na to, jak sąd, czy w jakiej wysokości kwotę odszkodowania, zadośćuczynienia zasądzi sąd, bo może się zdarzyć tak, że to przyczynienie, czyli udział samego poszkodowanego w wypadku, w jego skutkach sięgać może 50, 60, a nawet 70%.
Tak, i zdecydowanie tu znowu pojawia się aspekt profesjonalnego pełnomocnika, który pomoże klientowi właściwie w procesie się odnaleźć, bo przyczynienie musi wykazać ubezpieczyciel. To on musi na podstawie materiału dowodowego, na przykład właśnie nagrań czy opinii z rekonstrukcji wypadków, udowodnić przyczynienie osoby poszkodowanej. Z kolei na nas, jako pełnomocnikach poszkodowanego, leży udowodnienie wysokości szkody, czyli wysokości adekwatnego świadczenia za doznane uszczerbki na zdrowiu, doznaną szkodę majątkową czy aktualną sytuację po śmierci bliskiej osoby.
Właśnie, dlatego tak ważne jest, żeby na przykład zbierać dokumenty medyczne z każdej wizyty, żeby ten nasz proces leczenia był należycie udokumentowany, prawda? Bo jeżeli pójdziemy do sądu i chcielibyśmy wykazać i tutaj poszkodowany wskazywałby, że no rzeczywiście ten jego ból, cierpienie po wypadku były bardzo dolegliwe i duże, że poniósł wysokie koszty, ale jeżeli nie poprze tego właśnie dokumentacją medyczną, fakturami, rachunkami, no to szansa na to, że sąd rzeczywiście uwierzy i przyzna to odszkodowanie, nie będą wysokie, prawda?
No niestety w sądzie na wiarę, na słowo niewiele uda się uzyskać. Ważne, żeby ten proces leczenia dokumentować wszelkimi wypisami ze szpitala, żeby zbierać faktury, rachunki, recepty, bo to wszystko potem będzie miało wpływ na wysokość uzyskanych świadczeń. A po co odpuszczać i pozwalać, żeby samodzielnie trzeba było ponosić koszty leczenia, które obciążają ubezpieczyciela.
Dokładnie. Powiedzieliśmy już o tych dowodach, dokumentach, które powinniśmy zbierać już na etapie tym przedsądowym, przed złożeniem pozwu. Natomiast kluczowym bardzo często elementem, no też dowodowym postępowania sądowego będzie opinia biegłego. Biegły wskaże zakres naszych dolegliwości, obrażeń. Ten biegły może orzekać o różnych kwestiach, natomiast ważne jest, żeby jakby poważnie do tego podejść, prawda? Mówimy tutaj o sytuacji poszkodowanego w zakresie właśnie choćby stawiennictwa na takim spotkaniu z biegłym.
Przepisy generalnie nakładają na sąd obowiązek powołania biegłego w każdej sytuacji, kiedy udowodnienie jakiegoś faktu wymaga tak zwanych wiadomości specjalnych. Więc będzie biegły rzeczoznawca do wyceny kosztów naprawy samochodu, więc będzie biegły lekarz do analizy skutków wypadku w życiu i zdrowiu poszkodowanego, będzie biegły z rekonstrukcji wypadków co do okoliczności i ustalenia, kto jest winny. I to jest bardzo ważny dowód. Bardzo zachęcamy wszystkich naszych klientów i wskazujemy, że to jest kluczowa kwestia i naprawdę do biegłego trzeba się stawić. To jest zazwyczaj lekarz, osoba bezstronna, nastawiona pozytywnie, której opinia będzie miała kluczowe znaczenie dla rozstrzygnięcia.
I tutaj też kolejny raz pojawia nam się ważna rola profesjonalnego pełnomocnika, bo te opinie często mają wiele stron, są napisane skomplikowanym językiem medycznym. Przydaje się tutaj doświadczenie wynikające z tego, że tych opinii w swojej praktyce przegląda się bardzo dużo i znacznie łatwiej profesjonalnemu pełnomocnikowi wyłapać ewentualne uchybienia, błędy czy Elementy, na które biegły nie zwrócił wystarczająco bacznej uwagi.
Zdecydowanie. Oczywiście opinia biegłego to jest przede wszystkim opis stanu zdrowia osoby, która na to badanie się udała, więc musimy skonsultować z klientem, czy z jego perspektywy badanie było przeprowadzone prawidłowo i czy opinia jest rzetelna i odpowiada stanowi faktycznemu. I to jest jeden z najważniejszych dowodów. Drugim, poza oczywiście fakturami, rachunkami, będą zeznania świadków.
Tak, warto bardzo dobrze zastanowić się, kogo chcielibyśmy właśnie na takiego świadka powołać. Tutaj też warto zawsze z pełnomocnikiem się skonsultować, czy rzeczywiście zeznania tej konkretnej osoby będą dla nas korzystne, to po pierwsze, czy ta osoba będzie miała wystarczającą wiedzę na temat tego, jak, czy funkcjonujemy po wypadku, czy w jakim zakresie tutaj sama sprawa przebiegała. I też jest to ważny, ważny moment, prawda?
Tak, i tutaj musimy pewne mity obalić, bo często przez świadków klienci niewłaściwie rozumieją osobę, od której oczekujemy, że stawi się w sądzie. Świadek to nie znaczy świadek zdarzenia. Oczywiście, jeżeli taki świadek jest, może zeznawać na okoliczność przyczyn przebiegu wypadku, to może być powołany, ale świadkiem będzie również osoba, która ma wiedzę dotyczącą następstw wypadku. I tutaj również wyjaśniamy, że to nie musi być osoba niespokrewniona z klientem, z poszkodowanym, bo czasem obserwując na przykład seriale prawnicze, klientom wydaje się, że musi wskazać świadka, który jest dla niego osobą obcą, sąsiadem, współpracownikiem. Absolutnie nie ma takiego wymogu, wręcz powiem przeciwnie. Najwięcej do powiedzenia na temat skutków wypadku, stanu zdrowia, przebiegu procesu leczenia będą mieli domownicy. Więc nie ma problemu, żeby świadkiem w sprawie męża była jego żona, czy rodzice zeznawali na okoliczność następstw w życiu zdrowiu dziecka, czy to małoletniego, czy osoby dorosłej. Im więcej taka osoba jest w stanie powiedzieć, tym jej walor jako świadka jest większy.
Dokładnie, bo na samym końcu celem całego postępowania zawsze jest uzyskanie maksymalnie wysokiej wypłaty odszkodowania, to znaczy wysokości zasądzenia, zadośćuczynienia odszkodowania przez sąd. I o ile w przypadku kosztów, czyli faktur, jakby kosztów, które są w pewien sposób wymierne, wynikają z jakiegoś dokumentu, no to tutaj sąd zdecyduje, czy ten koszt jest należny, czy nie. Natomiast w kontekście zadośćuczynienia, czyli tego rodzaju odszkodowania, które będzie odpowiadało za ból, cierpienie, są pewne kwestie niematerialne, choćby ta rola świadków może być tutaj kluczowa, prawda?
Tak, zdecydowanie i to apelujemy, że to były zeznania w miarę precyzyjne, szczegółowe. Świadek może powiedzieć, jak długo po wypadku ktoś musiał leżeć w łóżku, po jakim czasie zaczął korzystać z wózka inwalidzkiego, a kiedy stał się samodzielny w obsłudze. Jak często musi przyjmować leki, jak często wymaga opieki ze strony osób bliskich. To wszystko ma przełożenie na uzyskane potem świadczenia.
I to wszystko ma przełożenie na to, jak wysoką kwotę odszkodowania, zadośćuczynienia zasądzi sąd. Warto przyłożyć tutaj odpowiednią wagę właśnie do tych dowodów, No bo postępowanie sądowe trochę trwa, więc im lepiej nad tymi dowodami popracujemy, im będą one lepiej przygotowane i przeprowadzone, tym większa szansa, że to odszkodowanie i zadośćuczynienie będzie możliwie jak najwyższe.
Zdecydowanie, oczywiście jak się przygotujemy dobrze do procesu, zgromadzimy materiał dowodowy, zapytamy świadków, czy zgodzą się zeznawać w sądzie, tym mniejsze zaskoczenie na sali sądowej i korzystniejszy, szybszy przebieg procesu.
Bardzo Państwu dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Mamy nadzieję, że przybliżyliśmy kwestię dowodów w postępowaniu cywilnym o odszkodowanie. Bardzo mocno zachęcamy Was do oglądania kolejnych odcinków na naszym kanale.